Jest jeden kandydat, który nas okłamuje, który mówi, że się nie zmienia, tylko czasy się zmieniają. A on ma cały czas te same poglądy, chociaż chodził na parady równości i mówił, że chciałby być pierwszym prezydentem Warszawy, który udzieli ślubu parze jednopłciowej. Ma takie poglądy, okej, dobrze, że poglądy jakieś ma, ale dzisiaj co nam mówi? Dzisiaj oddaje tęczową flagę Magdalenie Biejat, wstydzi się jak mały chłopiec, któremu odbierają zabawki i mówi: nie, to nie ja. Mówił, że należy wpuszczać nielegalnych imigrantów przez granicę wschodnią z Białorusią, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości budował barierę, budował zaporę i mówił, że jest to wojna hybrydowa. Wtedy on twierdził, że nie wiemy, kim są ci ludzie i należy ich wpuszczać, i kibicował Donaldowi Tuskowi, który mówił, że to ogrodzenie, ta zapora to jest jeden wielki wał. A dzisiaj? A dzisiaj mówi, że przecież to jest wojna hybrydowa i on tak mówił od zawsze. I będzie w ten sposób manipulował i oszukiwał opinię publiczną cały czas, ponieważ dla niego, jako zastępcy Donalda Tuska, jedynym fundamentalnym celem jest zdobycie władzy.